Cześć, jestem Michał, pracuję już w J K B od siedmiu lat, aktualnie na stanowisku kierownika magazynu. To nie była moja pierwsza praca, znaczy można powiedzieć pierwsza poważna. Wcześniej miałem tylko prace takie dorywcze, wakacyjne. Zostałem zatrudniony na stanowisku magazyniera, gdzie firma była jeszcze nieduża, gdzie pracowało naprawdę parę osób. Z czasem firma zaczęła się rozwijać, to też pojawiły się możliwości awansu. Dostałem propozycję stanowiska, objęcia stanowiska brygadzisty. Z czasem potem przeszedłem już na zastępcę kierownika i teraz jestem kierownikiem magazynu. To jest praca, która, która dość mi odpowiada, bo to jest kontakt z ludźmi, na pewno te, też ważny aspekt. Na pewno ambicja, na pewno sporo szkoleń dodatkowych. W międzyczasie też firma też we mnie zainwestowała, gdzieś tam wydaje mi się, że dogadywaliśmy się, dostałem, dostałem skierowanie na, na szkolenie chociażby gdzieś tam na wózki widłowe, teraz na szkolenia interpersonalne. Wszystkie te rzeczy myślę, że razem złożyły się w całość. W sytuacjach takich natłoku pracy staram się głównie skupiać na tym, co jest do wykonania, nie na tym, jaka odpowiedzialność nade mną leży.
Czy jest jakaś rada, którą dałbyś pracownikom, który, którzy rozpoczynają swoją ścieżkę kariery lub chcą awansować?
No na pewno próba pokazania siebie w jak najlepszym świetle, komunikacja. Jest sporo teraz możliwości takich, pojawiło się sporo dodatkowych działów, jak kontrola jakości czy optymalizacja procesów, które, które pozwalają się szkolić w kierunku tym magazynowania i to powinno wystarczyć. No i na pewno jakieś zacięcie i chęć do pracy.